Witaj. Być może zmagasz się z overthinkingiem, czyli tak zwanym paraliżem analitycznym, który sprawia, że czujesz się więźniem własnych myśli. Ta medytacja pomoże ci wyjść z tego błędnego koła wątpliwości oraz analizowania każdej decyzji i zrobić krok w kierunku ukojenia, a następnie działania. Przez kilkanaście najbliższych minut pozwól sobie na całkowite wyłączenie się. Znajdź miejsce, gdzie nic nie będzie ci przeszkadzać i skup się tylko na sobie i swoim samopoczuciu. Usiądź lub połóż się w wygodnej pozycji, a jeśli już w takiej jesteś, to zacznij spokojnie oddychać. Zadaj sobie pytanie, jak się teraz czuję? Spróbuj odpowiedzieć jednym zdaniem i ocenić swoje samopoczucie w skali od 1 do 10. Weź teraz 10 bardzo powolnych, płynnych oddechów, wdychając powietrze nosem i wydychając powoli ustami. Odliczaj oddechy od 10 do 1. Wyobraź sobie, jak wdychasz i wydychasz bardzo cienki strumień powietrza.
Jeśli nadmierne myślenie sprawia, że odczuwasz do siebie frustrację i żal, pamiętaj, że to nie twoja wina i że wszystko jest z tobą dobrze. Umysł produkuje te myśli bez naszej wiedzy i woli. To nasz wrodzony mechanizm samoobrony. Pomyśl przez chwilę, w jakich sytuacjach te myśli są dla ciebie szczególnie dotkliwe. Oddychaj dalej, spokojnie i głęboko. Prawdopodobnie koncentrujesz się na bardzo ważnych kwestiach w twoim życiu, takich jak zdrowie, relacje, poczucie spełnienia czy osobiste finanse. Poczucie kontroli daje nam bezpieczeństwo, szczęście i spokój. To oczywiste, że chcesz dla siebie i bliskich jak najlepiej. Warto jednak zdać sobie sprawę, że myślenie o tych obszarach w sposób kompulsywny i bezproduktywny nie przyczynia się do ich poprawy, a może nawet działać negatywnie, powodować lęk, napięcie czy nawet złość i głęboki smutek. Jednak wiesz, że nie robisz tego celowo. Myśli są najczęściej automatyczne, a nadmierne myślenie staje się nawykiem. Przecież nie kładziemy się w nocy i nie mówimy sobie: no dobra, to zanim zasnę, porozmyślam sobie jeszcze przez 3 godziny.
Twój mózg po prostu robi to, co wielokrotnie robił w przeszłości. To nawyk. Możesz jednak przerwać ten cykl i zastąpić go nawykiem relaksacji. Jak powiedział Dalaj Lama, jeśli nie ma rozwiązania problemu, nie trać czasu na zamartwianie się nim. Jeśli istnieje rozwiązanie problemu, nie trać czasu na zamartwianie się nim. Pomyśl teraz o jednej rzeczy, nad którą twój umysł przesadnie się rozwodził. Zadam ci teraz 4 pytania. Odpowiedz sobie w myślach na każde z nich. Czy ta myśl jest prawdziwa? To znaczy, czy to fakt, który ma potwierdzenie w rzeczywistości, czy jedynie złudzenie, wyobrażenie? Czy ta rzecz jest dla mnie naprawdę ważna? Czy mogę zrobić cokolwiek, by to zmienić? Czy mogę podjąć jakiekolwiek działanie w tej chwili? Jeśli odpowiedź na wszystkie pytania brzmi tak, zatrzymaj medytację i zapisz tę rzecz lub zapamiętaj ją dobrze, by wrócić do niej po medytacji. Stwórz wtedy konkretny plan realnych działań, które zaczniesz podejmować od razu. Jeśli jednak odpowiedź na choć jedno z pytań brzmiała nie, to przerwij ten cykl nieprzyjemnych myśli, biorąc 10 długich, powolnych oddechów, tak jak na początku medytacji. Głęboki, spokojny wdech i powolny, przyjemny wydech. Kontynuuj.
Teraz zmienimy automatyczną odpowiedź stresową na pozytywne odczucia. Zastanów się, za co możesz wyrazić wdzięczność. Co jest naprawdę dobrego w twoim życiu. Pomyśl o tym przez chwilę i podziękuj za to w myślach. Obserwuj emocje i wrażenia, jakie się pojawiają. Pomyśl teraz o ostatniej przyjemnej sytuacji, jaka cię spotkała. Wyobraź ją sobie bardzo wyraźnie. Niech to będzie pierwsze, co przychodzi ci na myśl.
Zauważ wszystkie szczegóły, barwy. Postaraj się przywołać dźwięki i zapachy. Skup się teraz na emocjach i wrażeniach w ciele, które czujesz, myśląc o tej sytuacji. Po prostu je obserwuj, nie próbując nic z tym robić. A teraz zastanów się przez chwilę, co dobrego cię czeka. Pomyśl o tym, co w niedalekiej przyszłości sprawi ci przyjemność. Nie musi to być nic wielkiego lub specjalnego. Po prostu coś, co jest dla ciebie wartościowe. Pomyśl o tym i ponownie zanurz się we wszystkich emocjach oraz wrażeniach, które pojawiają się wraz z tymi myślami. Na koniec wykonaj 10 spokojnych, długich oddechów.
Przypomnij sobie początek tej medytacji i znów zadaj sobie pytanie. Jak się teraz czuję? Czy choć odrobinę lepiej? Dziękuję Ci za poświęcony czas. Mam nadzieję, że jest Ci trochę lepiej. Pamiętaj, że zawsze możesz wrócić do tej i innych medytacji na naszym kanale. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.